Hej, górole, górolki, cepry i syćki i inne ludziska, przybywajcie ku nam pod Babią Górę, w te nasy krainie, w którą od Skawicy po Zawoje jest mlekiem, miodem i pstrągiem płynąco. Tutaj znajdziecie to nasze śliczne rękodzieło, sztukę ludową, te nasze góralskie wyroby. Trzeba to syćko podziwiać, a i kupować. No i oczywiście do uwidzenia zaś. Hej!
Ej, na tej Babiej Górze siedział diabeł w dziurze. Jak jechali Turcy, to się diabeł skurczył. Jak jechali Turcy, to się diabeł skurczył. Ej, na tej Babiej Górze to Gosia Miłożo. Drobny łowiec się, jo nigdy go nie zwozu. Drobny łowiec się, jo nigdy go nie zwozu. Ej, łopcioni, łopcioni, styrnolowi lota, co by nie wynosił z Babiej Góry złota, co by nie wynosił z Babiej Góry złota. Ej, łopcioni, łopcioni, styrnolowi skrzydła, co by nie wynosił z Babiej Góry śrybła, co by nie wynosił z Babiej Góry śrybła. Ej, na tej Babiej Górze rośnie jarzębina i koso drzewina, jakiej nika nie ma. I koso drzewina, jakiej nika nie ma.